Jak się czuje aktor, który był czternastym wyborem do filmu? Dlaczego w tej produkcji nie użyto C G I, czyli komputerowo generowanych efektów, a także czemu ten film aż tak bardzo się nie podobał Stephenowi Kingowi, mimo że sam zatwierdził scenariusz? O tym między innymi pomówimy przy okazji filmu Podpalaczka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w reżyserii Marka L. Lestera. Tak, tego faceta, który tak wielką y, sprawę uczyni, tak wielkie wrażenie zrobi na producencie Joelu Silverze, że on stwierdzi, stary, reżyserujesz Komando w następnej... Y, jako następną produkcję, ale o tym oczywiście za chwilę. Jest to film, tak, rzeczywiście, no, lata osiemdziesiąte to były złoty czas dla, dla twórczości Stephena Kinga. Bardzo szybko rzeczywiście ten, te książki jego, które tak naprawdę już czasami tylko były zarysem, powstawały, no to twierdzi, dobra, proszę bardzo, robimy i kręcimy. W tym filmie mamy małą dziewczynkę, w tejże roli Drew Barrymore, nie debiutująca, ale bardzo młodziutka cały, cały czas. Ma możliwość wzniecania ognia. W każdej, powiedzmy, można powiedzieć, postaci. No i ona powstała jako wypadkowa eksperymentu, który, który jej rodzice w rolach rodziców David Keith oraz debiutująca właśnie Heather Locklear, młodziutka, poddali się. No i potem oczywiście powstała ona i, no jak to łatwo się domyśleć, rządówka. W tym przypadku nazywa się ona The Shop, czyli sklep, chce ją na własność, bo wiadomo, my musimy, bo potrzebujemy i tak dalej, i tak dalej. No i ojciec z córką uciekają, no i są perypetie, więcej nie będę rzeczywiście zdradzał, bo chyba rzeczywiście nie ma początku. Nie ma, nie ma po-, potrzeby. Nałożyło mi się, mam napisane, że początek jest intrygujący. Rzeczywiście, początek jest bardzo, bardzo ciekawie, bardzo fajnie to jest zrobione. W ogóle sama fabuła, ona wpisuje się bardzo dobrze w ten okres, kiedy te filmy były tworzone, bo lata siedemdziesiąte oraz osiemdziesiąte to były czas, kiedy filmów o powiedzmy różnego rodzaju zdolnościach parapsychicznych, telekinezie i tak dalej, i tak dalej powstało całe mnóstwo. Wystarczy przypomnieć oczywiście Furię, Carrie, też na podstawie Stephena Kinga było dużo, ale również mieliśmy mnóstwo filmów, gdzie można było kontrolować kogoś przez intelekt, a przez swój umysł. Kodowano go. Był taki film z Charlesem Bronsonem, Telefon, gdzie wystarczyło, czy chociażby, chociażby film z Leslie Nielsenem w roli porucznika Drebina świetnie się wpisywał w to, że wystarczył telefon, powiedzmy jedno hasło, tam na przykład podpalaczka i ktoś nagle zmieniał się w inną całkowicie osobę. No więc rzeczywiście ten film się świetnie, świetnie tutaj w to wpisuje, świetnie tu się komponuje i można by dzisiaj powiedzieć, tak, no to jest fabuła, którą znamy już teraz bardzo, ale to pamiętaj, to jest film sprzed, w momencie nagrywania tej recenzji, czterdziestu jeden lat, więc rzeczywiście, właściwie czterdziestu dwóch, jeżeli weźmiemy to, kiedy był kręcony, ale naprawdę bardzo dawno to było temu i trzeba, trzeba przyznać, że koncept jest ciekawy. Mówiłem wcześniej, że Stephen King nie był fanem tego filmu, co było zaskakujące właśnie, ponieważ on sam zatwierdził scenariusz. Tak to się akurat zdarzyło. W ogóle mam tutaj trochę ciekawostek z I M D B, także, także będę się nimi posiłkował, ale w ogóle sytuacja jest taka, że Mark Lester, który został reżyserem, nie był pierwszym wyborem. Za chwilę oczywiście o aktorach również, również powiem, ale pierwszym wyborem do, na stanowisko reżysera był John Carpenter. Oczywiście, że tak, znany facet, między innymi Coś, Halloween, Wielka Draka w chińskiej dzielnicy, Ucieczka z Nowego Jorku i tak dalej, i tak dalej.
I słuchaj tego, on był pierwszym wyborem i zatrudnił Billa Lancastera, żeby napisał scenariusz. Ten sam facet, który napisał właśnie scenariusz do, do coś. A Stephen King pochwalił scenariusz, ale kilka miesięcy później nastąpiła zmiana. Zatrudnił Carpenter innego, innego scenarzystę i tym razem w roli, w roli Andy'ego miał się wcielić Richard Dreyfuss. Wtedy oczywiście znany, wiadomo, Szczęki i tak dalej, i tak dalej. Ale nie wyszło, nie, nie udało się. Studio było rozczarowane tym, jak zostało przyjęte coś, czyli The Thing, więc podziękowano mu i zatrudniono właśnie Marka, Marka Lestera, który sam był tym zdziwiony, jak otrzymał telefon od Dino De Laurentiisa, no ale okej, w porządku, spodobało mu się, wziął i jak najbardziej tutaj wystąpił. I to, jak potraktował Mark Lester fabułę, no to mamy bardzo sztampowe, wiesz, mamy bardzo pok- sztampowo pokazane wszystko, jest wyłożone kawa, jak kawa na ławę, po prostu, wiesz, no, totalnie zbyt prosto, można powiedzieć. Mam, ja mamy retrospekcję, tak się zastanawiam, o ja cię, ależ to jest beznadziejnie zrobione. Jeżeli przychodzi ci do głowy taki rozmyty ekran i nagle gdzieś tam dźwięki harfy, no to coś w ten sposób tutaj rzeczywiście jest pokazane i one są koszmarnie, naprawdę koszmarnie są, są zrobione. No ale niestety takie to były czasy, że filmy tak się kręciło, co nie oznacza, że taki sposób kręcenia filmu przetrwał próbę czasu. No bo rzeczywiście, kiedy oglądamy ten film, no ja oglądam, bo jestem, jestem wielkim fanem ogólnie filmów. Sam zajmuję się, może nie zajmuję zawodowo, interesuję się filmami od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a zawodowo zajmuję się nimi od roku dwutysięcznego, więc rzeczywiście to już kawał czasu. Patrzcie, ćwierć wieku, kto by pomyślał. No tak to rzeczywiście jakoś, jakoś wypadło, więc ta fabuła jest, jest sztampowa, jest nudna. Oczywiście my w tym momencie już wiemy, bo widzieliśmy sto tysięcy innych filmów, że jest tam jakaś rządówka zła, wiadomo, trzyliterówka, jakieś F B I, C I A, P K P czy inne, inne Z U S. I to się rzeczywiście dzieje, ale wtedy to było nowe, to było ciekawe, to było interesujące. Na pewno na wielkie, naprawdę wielkie brawa zasługuje mm, ekipa od efektów wizualnych, trzeba powiedzieć, bo mówiłem na początku, czemu nie użyto C G I. Wtedy czegoś takiego rzeczywiście jeszcze nie było. Nie było takiej opcji, nie, nie wymyślono nawet, nawet w dwa tysiące dziesiątym roku w jednym z wywiadów reżyser powiedział, że to był najtrudniejszy film, jaki kiedykolwiek nakręcił. To były wyłącznie efekty praktyczne. Kule ognia, które widzicie, to nie jest C G I. Wtedy tworzyliśmy kule ognia, które mogły latać w powietrzu, były zawieszone na linkach i mogły rozbijać się o budynki. Mieliśmy płonących ludzi na trampolinach, którzy musieli się przewracać w powietrzu. To było bardzo niebezpieczne, przede wszystkim efekty były robione na planie, to była wtedy dosyć intensywna praca. Więc to, co oglądasz w tym filmie, no mimo, że tak jak mówię, powiedzmy fabularnie się zestarzał, efekty praktyczne są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, bo nasza bohaterka rzeczywiście uczy się kontrolować swoje moce i to jest nomen omen moc tego, że rzeczywiście nie mamy na dzień dobry, że ciach, proszę bardzo, od razu. Nie, muszą się zadziać pewne, pewne rzeczy, musi pewnych kilka wydarzeń mieć miejsce, ażeby ona mogła, powiedzmy, opanować. Zresztą sama na początku mówi to jej tata i o tym, o tym Truje, pomaga, instruuje ją, żeby rzeczywiście kontrolowała, no bo może skrzywdzić niewinnych ludzi, co akurat może się, może się wydarzyć w tymże, w tymże filmie. Więc to jest jak najbardziej dobrze zrobione, to jest świetny aspekt tego filmu i nie mówię tylko i wyłącznie o scenach pirotechnicznych, no aczkolwiek one są najważniejsze, one są rzeczywiście bardzo, bardzo istotne, ale jest kilka innych, innych rzeczy, kiedy na przykład y, lód się w bardzo ciekawy sposób topi. Będziesz oglądać, zobaczysz, dowiesz się, dowiesz się, y, co jest grane. Więc tutaj jest naprawdę y, świetnie. To mnie zastanowiło, ponieważ Dino De Laurentiis, czyli producent tego filmu, był bardzo zadowolony, kiedy obejrzał tak zwany Final Cut, czyli finałową wersję, kiedy ten rzeczywiście film już był zmontowany po pokazach testowych, przedpremierowych i tak dalej. Bardzo się mu to spodobało. Film miał budżetu dwanaście milionów dolarów, czyli jak na tamte, tamte czasy ponoć mało. Tak wyczytałem, no ale wydaje mi się, że to całkiem sporo, nawet jak na dzisiejsze czasy, żeby stworzyć w miarę sensowny film, aczkolwiek na pewno domyślam się, że gros z tych pieniędzy poszło na właśnie na efekty wizualne. Zarobił tylko siedemnaście, więc w najlepszym przypadku można powiedzieć, film wyszedł na zero. No tak rzeczywiście, ale czemu mi się nie, nie, nie podoba, dokąd on zmierzał? Ponieważ masz świetną ekipę aktorską w tymże filmie. Okej. Wiem, że pierwotnym wyborem y, do jednej z ról był Burt Lancaster. Tak, ten Burt, La- Burt Lancaster, karmazynowy pirat i tak dalej. Wiele rzeczywiście zacnych, zacnych ról. No ale niestety rozchorował się, miał operację serca i zastąpił go Martin Sheen. Więc tak Martin Sheen, można powiedzieć, wszedł z marszu. Wkroczył w ten film i to nie jest oczywiście jego pierwsza przygoda ze, z twórczością Stephena Kinga, bo jakiś czas o, swoje, o temu omawiałem Martwą Strefę bodajże z Christopherem Walkenem i tam Martin Sheen również się, również się pojawił. Więc mamy aktora, który zastępuje innego aktora. Okej, jeden i drugi klasowy jak najbardziej w swoich najlepszych momentach. Reżyser również został, został za, zastąpiony. Jeżeli chodzi o, o Charlie, czyli o rolę, rolę no, tej tytułowej, można powiedzieć, podpalaczki, to Drew, Drew Barrymore też nie była pierwszym wyborem. Walczyła o nią z Jennifer Connelly i Taylor Neff. Tak, akurat te, te, te dwie panie nie zostały. No, Jennifer Connelly oczywiście kojarzymy, Taylor nie, niespecjalnie. Ale jeszcze była czwarta dziewczynka, nazywała się Heather O'Rourke. I tutaj było zaskakujące, ponieważ y, według reżysera to on właśnie chciał, y, on chciał Drew Barrymore i to ona wygrała, ale musi być zawsze oczywiście ale. Te same dwie dziewczynki stoczyły podobną walkę o rolę Carol Ann Feeling w filmie Duch. Jakiś czas wcześniej oczywiście. Wtedy wygrała Heather O'Rourke, ale tak bardzo się spodobała Spodobała się Drew Barrymore, że w pewnego rodzaju jako nagrodę pocieszenia studio stwierdziło, słuchaj, to skoro ona, ona zagra w duchu, to ty zagrasz w takiej nowej produkcji, którą tutaj taki, taki facet Steven będzie kręcił, ona nosi tytuł E T. No wiadomo, jak to się potoczyło, potoczyło oczywiście, wiadomo jaka była sytuacja. Debiutuje w tym filmie Heather Locklear, czyli ona dołącza do grona naszych aktorek oraz aktorów, którzy zaczynali swoją przygodę z filmami w horrorach. No tam oczywiście jest zacna ekipa, bo można powiedzieć, że jest Matthew McConaughey, zdobywca Oscara, Renée Zellweger, Johnny Depp, Jennifer Aniston, Henry, Henry Cavill, także rzeczywiście jak najbardziej grono jest zacne, ale David Keith, no czyli ojciec tytułowej bohaterki w tym filmie, on jest aktorem bardzo charakterystycznym, rzeczywiście niespecjalnie zrobił dużą karierę, ale jak go widzimy na ekranie, to znaczy, że okej, będzie coś dziwnego, coś psychodelicznego, coś na pewno konkretnego. Ja go pamiętam, był taki miniserial Jeśli nadejdzie jutro. On tam rzeczywiście bardzo się ciekawie pokazał, chociaż też z Richardem Gere i Deborah Winger wystąpił w ciekawej produkcji Oficer i Gentleman. I właśnie w książce, w swojej książce Stephen King, w książce pod tytułem Creepshow, napisał, że David Keith był czternastym wyborem do roli, roli w tymże filmie. I tak się zastanawiam, jak to się odkłada na aktorze, wiesz, że słuchaj, nie, no, nie, nie na zasadzie, słuchaj, wiem, wiem, my chcieliśmy najpierw, żeby wystąpił Burt Lancaster, nie ma Burta Lancastera, okej, drugim wyborem, mówimy osiemdziesiąty czwarty rok, drugim wyborem był Christopher Walken, nie udało się, okej, teraz wjeżdżasz ty. No nie, oni mają tutaj, że najpierw ten, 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 ten i dopiero, nie, no nawet, nawet nie to, że pechowa trzynastka, na czternastym miejscu jesteś ty. Ile w tym prawdy? Wiem, że w latach osiemdziesiątych Stephen King y, lubił sobie troszeczkę nadużywać za bardzo. Zresztą sam to potwierdził niejednokrotnie, że lubił sobie troszeczkę popić, lubił troszeczkę rzeczywiście po, poeksperymentować z chemią, więc możliwe akurat, że nie jest tutaj wiele prawdy w tym, no ale to akurat nie, nie, niekoniecznie umniejsza faktu, że tak to się jakoś wydało. No, film nie stał się sukcesem niestety. Popatrz, jaki to jest, jaki to jest paradoks. Nie chcieli Carpentera, bo jego coś było słabe i nie sprzedało się super, gdzie po latach coś oczywiście jest kultowym filmem. Coś rzeczywiście, zresztą oglądaliśmy z widzami jakiś czas temu, jest to, jest to produkcja, którą znamy, którą lubimy, którą kochamy, no i gdzieś tam powiedzmy ma swoją ogromną rzeszę, rzeszę fanów. A ten film, Firestarter, tak przeszedł bez echa. dwanaście baniek wydanych, siedemnaście zarobionych, czyli tak niespecjalnie. Okej, Drew Barrymore zrobiła karierę, oczywiście, że tak. Heather Locklear, no ja ją kojarzę z Dynastii tylko i wyłącznie, a Martin Sheen, no to oczywiście już wtedy był znanym aktorem, to nie ma co o tym mówić, czy chociażby George C. Scott, który, <laughs> który w tym filmie w części zdjęć nosi, nosi opaskę. I jeżeli myślisz, drogi widzu, że to jest akurat tak na zasadzie, ale ciekawe, nie, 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 to nie o to chodzi. To szkło kontaktowe, które on miał na oku założone, na oku lewym, wydała się infekcja. No i okazało się, że po prostu poszedł do, do okulisty, kazał mu założyć opaskę i nosił przez ostatnie tam bodajże dwa czy trzy, trzy tygodnie kręcenia filmu opaskę, więc możesz sobie łatwo, oglądając ten film, uświadomić, Jakiej, w jakiej chronologii ta produkcja była kręcona, bo nie zawsze jest tak, że powiedzmy kręcimy tak, jak, jak film oglądamy, tak jest kręcone. No, no nie, oczywiście. Czasami jest łatwiej, ponieważ y, mamy mieć zdjęcia nad jeziorem, powiedzmy w trzeciej, w dwudziestej i w osiemdziesiątej minucie filmu, no to nie będziemy czekać, tylko od razu kręcimy to wszystko. A okazuje się, że na przykład Martin Sheen jest dostępny tylko na trzy dni w styczniu, a później już nie. No więc rzeczywiście najpierw kręcimy zdjęcia z Martinem Sheenem. No i tutaj tak jest akurat, że w niektórych scenach George C. Scott, zdobywca Oscara w końcu, nie za ten film co prawda, ale jest jak, jak najbardziej, ma opaskę, w innych nie ma. No po prostu chodzi o to, że te już zdjęcia z opaską to jest końcowa część, część filmu. Ale sama produkcja jest fajnym znakiem czasu, wiesz? To pokazuje nam, jak kiedyś się robiło filmy i jak można zrobić to na nowo. No bo wiadomo, że, że PODPALACZKA dostała kontynuację, później będzie nowa wersja o tych wszystkich produkcjach, oczywiście tutaj opowiem, ale ten film miał ogromny potencjał, bo to nie jest w żaden sposób inaczej. No, teoretycznie on tam gdzieś się wpisuje w klimaty horror, thriller, bo są zjawiska, para, prawda, paranormalne, parapsychiczne, jak zwał, tak zwał. I rzeczywiście gdzieś tam się powinno, ale tutaj niczego takiego nie ma, wiesz. Nie ma żadnego napięcia, nie ma żadnego, no jumpscare, tak zwane straszaki, to nie, niekoniecznie też, ale oglądałem ten film, tak sobie lecił i tak leci, tak okej, no wiesz, jak na, jak na, na, na nieraz na TikToku, okej, to kolejny filmik i kolejny filmik. I niespecjalnie w ogóle na mnie zrobił, zrobił wrażenie. Rzeczywiście Drew Barrymore świetna, cudowna. Martin Sheen chyba też nie bardzo wiedział, co on tutaj, co on tutaj robi i widać, że gros tych aktorów, może poza, poza Davidem Keithem i właśnie Drew Barrymore, wyglądało jakby tutaj za karę. Na zasadzie, że wiesz, kurde, patrz się. Wiedziałem, że jak on chce, ażebym mu moją, moją furgonetką przewiózł to biurko, to się zemści i powie, musisz wrócić i tak dalej. Bo ja oglądałem nawet te kwestie, jak są wypowiadane w tym filmie, to to jest po prostu masakra, wiesz. Nie możemy ci pomóc, musisz coś dla nas zrobić jeszcze. Ale ja chcę do mojego taty. Już niedługo, to się zaraz... Przypomniał mi się od razu lalka, chyba Adolf się nazywał w Akademii Pana Kleksa, ale tej Akademii Pana Kleksa z lat osiemdziesiątych, że takie jego kwestie były drewniane i wypowiadane koszmarnie. I rzeczywiście tutaj sobie nie poradzili. Jak może sobie nie poradzić zdobywca Oscara, jak może sobie nie poradzić Martin Sheen? No niestety. Tak krawiec kraje, jak materiał staje, a nawet jeżeli mamy takiego takiego reżysera jak mamy, no to trudno. Ja wiem, że oczywiście powiedziałem, że on po zrobieniu tego filmu dostał, dostał Komando i Komando to też już jest klasyk kina akcji z Arnoldem, ale nomen omen też oglądaliśmy to chyba w zeszłym miesiącu tęże, tęże produkcję. Jak tam będziesz oglądać, no to tam się mnóstwo rzeczy nie zgadza. Zwróć uwagę na to żółte bodajże Porsche, które jadąc ulicą raz jest całe, później jest zgniecione z, z jednej strony i tak dalej, i tak dalej.
Albo się okazuje, że mamy, mamy kukły. No po prostu widać, że to było robione na, może nie na siłę, ale na, na czas, na prędkość, na sztukę. Rzeczywiście jakoś tak to, jakoś tak to wyszło. I to naprawdę PODPALACZKA to nie jest wybitne kino, wiesz? Ja wiem oczywiście, że to się, tak się już utarło, że filmy na podstawie twórczości Stephena Kinga są y, złe albo bardzo złe. Przy czym oczywiście ktoś mi zaraz rzuci w nos albo Misery, albo mi rzuci Skazań na Shawshank, ale oczywiście wyjątek stanowi jak najbardziej regułę. I ten film niestety się wpisuje w ten, w ten trend, że on nie jest dobrą produkcją. Ja tobie go nie mogę polecić. Naprawdę, jeżeli chcesz zobaczyć moją ocenę, to możesz sobie sprawdzić na Filmwebie. Szukaj dla odmiany Marcinowych recenzji. I jest to produkcja, która tak, ma koncept. Widać, że ludzie podeszli do tego z pietyzmem. Co ciekawe, Dino De Laurentiis, żeby zaoszczędzić na tym filmie, ściągnął ekipę filmową z Włoch. Nie wiem tak naprawdę, czy rzeczywiście goście od efektów specjalnych też byli z Włoch, czy to akurat była lokalna, że tak powiem, lokalna w sensie amerykańska ekipa, ciężko mi powiedzieć. No ale mimo wszystko tutaj się sprawdzili, ale dobrze wiesz, że film to nie tylko efekty specjalne. Powtórzę po raz setny i to nie tak dawno Adam Nowak mi również uświadomił, że to są, ja, ja, ja cytuję, ja cytuję Hitchcocka, a on mówi, że, że Hitchcock ze swojej strony cytował Kurosawę, że mając dobry scenariusz możesz zrobić dobry albo zły film. Ze złego scenariusza dobrego filmu nie zrobisz. I coś w tym rzeczywiście jest, bo tutaj scenariusz był teoretycznie ciekawy, jak najbardziej, ale już widać, że mm, jeżeli chodzi o warsztat, zawiedli na całej linii. Bo Stephen King po obejrzeniu filmu mówi, że on jest zły, że on jest koszmarny i mu się nie podobał. Zresztą sam już zdziwiony, przecież on zawsze nie, nie podobało mu się tylko Lśnienie Kubricka, że to rzeczywiście nie była jego książka, a tutaj ma książkę jeden do jednego. No tak, ale kiedy oglądasz, wróć, kiedy czytasz scenariusz, a potem oglądasz efekt finałowy, to jest rzeczywiście inne, bo nawet ja patrzę i mówię, no te retrospekcje są zrobione beznadziejnie. Aktorstwo nie powala. I jeżeli cały film opierasz na małej dziewczynce i efektach wizualnych, no to w końcu nie dowozisz, bo musisz przynajmniej mieć jakiś tam zarys fabuły i nawet te posta- poszczególne postaci, które tam gdzieś, gdzieś się pojawiają, jak powiedzmy przybrani dziadkowie, no niech tak będzie rzeczywiście takie, takie stwierdzenie, niech, niech będzie ci inni aktorzy, bo nawet tak patrzyłem sobie wśród tych aktorów, którzy tam się pojawiają i tam było mnóstwo aktorów drugo-, trzecioplanowych, które znamy właśnie z, z takich filmów oraz mnóstwo aktorów serialowych, których nie znasz nazwisk, nawet ja w tym momencie sobie nie jestem w stanie przypomnieć, ale na zasadzie ja ją gdzieś już widziałem, ja jego kojarzę, on chyba był w czymś tam. I rzeczywiście takich aktorów mieliśmy tutaj mnóstwo. Jeden z, na przykład z, z antagonistów, przypomniałem sobie, że występował w Brygadzie Acapulco. Był taki kiedyś serial z Fabio i Catherine Oxenberg. On tam grał jednego z, z, z fotografów czy, czy, czy kogoś. I rzeczywiście No niestety, reżyser nie dowiózł. Ten film okazał się nie, niewielkim sukcesem, jeżeli w ogóle cokolwiek zarobił. No domyślam się, że później, kiedy trafił na V H S-y, tak, wtedy nie było żadnego D V D, Netflixów i innych, i innych H B O Maxów, więc rzeczywiście domyślam się, że wtedy zarobił mnóstwo, ale to akurat już nie, nie liczy do, do zysku kinowego. I PODPALACZKA to nie jest dobre kino. Naprawdę, PODPALACZKA mm, nie podpala. Naprawdę, nie rozpala w żaden sposób umysłów. Mam nadzieję, że będzie lepiej przy okazji drugiej części albo tej nowej wersji, bo w momencie nagrywania tego materiału jeszcze tamtych filmów nie, nie widziałem, co mnie akurat cieszy, gdyż no, nie mam się do czego odnieść, a to dobrze, bo akurat mówię to, mówię to, że tak powiem, z czystym sumieniem, że spokojnie, bez punktu odniesienia, aczkolwiek domyślam się, że już kiedy będę nagrywał odcinek trzeci albo odcinek o tym, jak powstawały te filmy, czyli z ciekawostkami, to już będzie troszeczkę inaczej. Będzie rzeczywiście już ta wizja tego, tego wszystkiego, perspektywa się jak najbardziej znajdzie. A, co jest ważne oczywiście, na tej liście masz więcej kultowych horrorów. Obejrzyj, bo warto.